Cześć, witam serdecznie. Nasze nowe wideo dotyczy aplikacji Busuu, dzięki której możemy nauczyć się w łatwy i przyjemny sposób języków. A jakie to języki? Więc tutaj na stronie Google Play Store możemy się dowiedzieć z informacji wynikających z tej aplikacji, że możemy się tutaj nauczyć hiszpańskiego, francuskiego, niemiecki, włoski, portugalski, rosyjski, turecki, polski, japoński, a nawet arabskiego. Bardzo ciekawa aplikacja. Co ciekawe, w jednej aplikacji możemy się nauczyć aż tylu języków i jak tutaj sama informacja mówi nam o tym, jest to łatwy i przyjemny sposób na naukę jakiegokolwiek języka. Już ponad 50 milionów ludzi na całym świecie używa tej właśnie aplikacji. Została ona uznana w roku 2014 za aplikację, którą trzeba po prostu mieć na swoim urządzeniu z Androidem. Zobaczmy zatem, jak ona działa i przejdźmy do samej aplikacji. Wcześniej już tutaj zostaniecie poproszeni o zalogowanie się, podanie swojego adresu e-mail lub zalogowanie się przez Google Plus lub Facebooka. Mi najbliższym językiem, który chciałbym być może polepszyć, jest hiszpański, dlatego też przejdę tutaj zobaczyć, jak to działa. Ja się zaloguję przez Facebooka, przez nasze konto na Facebooku. Jak widzicie, jesteśmy tutaj hiszpański, początkujący A1-1, to pewnie jakaś kategoria początkującego. Rozpoczniemy. Jak widzicie, tutaj mamy 11 kategorii różnych. W pierwszej kategorii to jest poznawanie ludzi. Mamy m.in. samopoczucie, zaimki osobowe, wygląd, praca zawodowa, liczby i kolory, moja rodzina, przedmioty codziennego użytku, wielkości, a więc chodzi też o miary, objętości pewnie, miasta i miasteczka, jedzenie i napoje. Nie wiem, czy to jest wystarczająca ilość kategorii, żeby nauczyć się języka hiszpańskiego, ale na pewno jeżeli ktoś się wybiera na krótkie wakacje, to pomoże mu to ta aplikacja po prostu poznać jakieś takie podstawowe zasady języka, tak jak tutaj właśnie w tych kategoriach już, o których wspomnieliśmy. Żeby po prostu zobaczyć, jak to działa, przejdziemy do pierwszej kategorii, poznawanie ludzi. Zobaczmy część pierwsza. Słownictwo. Zobacz fiszki i zapamiętaj słowa. Jak to działa? No więc tak.
Hola, ¿qué tal estás?
Jak widzicie, system nam mówi, jakie jest przywitanie i jak ono jest tłumaczone na język polski. Tutaj przejedziemy na drugi.
¿Cómo te llamas?
Tak jest, a więc po hiszpańsku como te llamas znaczy pytanie, jak masz na imię.
Przejdziemy do kolejnej lekcji.
Me llamo.
Jak widzimy, to takie podstawowe zwroty, nie są to jakieś trudne rzeczy, skomplikowane. Chodzi przede wszystkim o takie podstawy, żeby jakoś się przywitać i powiedzieć, kim jesteśmy. Po trzech tutaj widzicie informacjach, które dotyczą krótkiej takiej nauki, takich wstępów. Przechodzimy do czwartej.
Me llamo.
I teraz musimy wybrać, system nam powiedział po hiszpańsku coś, musimy wybrać z trzech różnych odpowiedzi w języku polskim, co to oznacza. Me llamo znaczy mam na imię, klikamy, zostało zatwierdzone i teraz możemy dopiero dalej przejść do kolejnych lekcji.
¿De dónde eres?
Tak jest, przesuwamy w bok.
Soy de.
OK. I tutaj mamy, powiedzmy, w siódmej lekcji albo siódmej podlekcji musimy przeciągnąć i upuścić na właściwe tłumaczenie to, co jest w języku polskim. A więc mam na imię, to będzie me llamo, skąd jesteś, de donde eres i jestem z soy de. Bardzo dobrze, lekcja wykonana, kontynuujemy. Zdobywamy jakieś tutaj malinki, możemy podzielić się ze znajomymi naszymi wynikami i kontynuujemy. A więc tą lekcję ze słownictwa takiego podstawowego z kategorii miło Cię poznać już mamy zaliczoną i teraz przechodzimy do testu z tej lekcji.
¿De dónde eres?
A więc musimy znowu tutaj kliknąć odpowiednie tłumaczenie. Tak jest.
¿De dónde eres?
Teraz mamy tylko ze słuchu
Soy de.
i odpowiedź. System mówi w języku hiszpańskim. My mamy tutaj tłumaczenie i musimy po prostu połączyć odpowiednio słowa. A teraz musimy zrobić to samo, tylko w odpowiedniej kolejności ze słowami. Bardzo dobrze.
Hola, ¿qué tal estás?
A teraz z kolei musimy w lekcji albo podlekcji, że tak powiem, w teście już końcowym numer 5 na 5. Tak jak widzicie, macie tu puste miejsca i musicie wsadzić odpowiednie litery. A więc wsadzimy tutaj tak. ¿Qué tal estás? Muy bien.
Jak widzicie, znowu zdobyliśmy jakieś tam wisienki. Kontynuujemy pracę. A więc część pierwsza została zaliczona i możemy przejść dopiero do drugiej. Mamy tutaj drugą lekcję. I mamy znowu słownictwo, dialog i test.
Buenos días.
Ok.
Buenas tardes.
Encantado. Encantada.
Bardzo dobrze.
Buenas tardes.
To jest dobry wieczór.
¿Cuántos años tienes?
Ile masz lat?
Tengo años.
Oczywiście tu, gdzie jest trzy kropek, musimy powiedzieć, ile mamy lat.
Adiós, hasta pronto.
Bardzo dobrze.
Adiós, hasta pronto.
I teraz co to oznacza w języku polskim? To oznacza do widzenia, do zobaczenia wkrótce i kontynuujemy. I znowu musimy upuścić właściwe tłumaczenie na odpowiednie miejsce. Ile masz lat? Mam lat i dobry wieczór. Następnie przechodzimy do dialogów.
Buenos días. ¿Qué tal?
Bien, gracias.
Genial. ¿Cómo te llamas?
Me llamo Peter.
Encantada de conocerte, Peter. ¿De dónde eres?
Soy de Inglaterra.
¿Y cuántos años tienes?
21 años.
Możemy tutaj powtórzyć albo przejść do języka polskiego, żeby zobaczyć tłumaczenie tego dialogu i my kontynuujemy. Teraz system zostawia nam puste pole po to, żebyśmy mogli z dołu wybrać frazę lub wyraz, który będzie pasował do tego dialogu. Odpowiedź jest dobrze, dziękuję. I Maria znowu mówi genial. Como te llamas, czyli jak się nazywasz. I Peter odpowiada me llamo Peter. I Maria mówi encantada de conocerte. Peter, ¿de dónde eres? Soy de Inglaterra. ¿Y cuántos años tienes? A więc tak wygląda mniej więcej taki krótki test tego, co wysłuchaliśmy tego dialogu i przesyłamy. Zgadza się wszystko, a więc kontynuujemy. Znowu wygraliśmy jakieś malinki, kontynuujemy.
Aha, i tutaj macie informację dotyczącą konta premium. A więc, żeby nauczyć się więcej i szybciej, musimy wykupić po prostu konto premium. Jeden miesiąc to prawie 9 euro i 12 miesięcy to 49 euro. Mamy tutaj różne rzeczy, które możemy dodatkowo otrzymać. Tak jest. Przechodzimy znowu. To mieliśmy zaliczone. OK. No to tak. W lekcji drugiej, a więc w części drugiej właściwie lekcji pierwszej, już w trzecim podrozdziale, że tak powiem, mamy test, który musimy po prostu, żeby kontynuować, opłacić go. Zobaczmy, czy dalsze lekcje też są w ten sposób skonstruowane, na przykład samopoczucie, uczucia. A więc zobaczmy, słownictwo i dialog jest bez takiej kłódeczki, nie jest zablokowany, a więc prawdopodobnie tak jest.
¿Cómo estás?
Możemy się
Bien, gracias.
dalej co nieco pouczyć.
Más o menos. Más o menos.
¿Y tú?
Kontynuujemy.
Contento.
Triste. ¿Y tú?
Cansado. Cansada.
¡Qué bien!
Qué lástima. Cansado. Cansada.
Tak jest. Przejdźmy może do innych jeszcze kategorii. Przejdziemy może do tych ostatnich. Tutaj na przykład policzalne i niepoliczalne mamy z kłódeczką, a więc to też będą kwestie wykupienia konta premium. Szczerze mówiąc, nie wiem, czy przy takim podstawowym zakresie nauki języka warto płacić jakiekolwiek pieniądze za to, żeby po prostu dzięki temu programowi się nauczyć coś po prostu więcej, jakiś test, jakieś na przykład wyrazy, które są tutaj zablokowane. Widzimy, że te, które są bez kłódeczki, możemy jeszcze wykorzystywać, jeszcze robić, ale w każdym zapewne coś się znajduje zablokowanego. Na przykład tutaj mamy też coś zablokowane, jakąś kategorię, tutaj też stopnie wyższe i najwyższe. A więc do Was decyzja należy, czy warto wybrać, czy nie wybrać. Oczywiście, jeżeli ktoś zupełnie nie umie danego języka, no to może i warto. Natomiast są dostępne zapewne w internecie lekcje, które są zupełnie darmowe i zupełnie dobrze rozbudowane. Ta nauka też jest przyjemna i łatwa. Zatem do Was ta decyzja należy. Ja osobiście uważam, że to troszeczkę jest przydrogo. 9 euro na miesiąc to jednak jest troszeczkę pieniążków, ale oczywiście, tak jak powiedziałem, każdy robi to, co lubi i każdy wybiera to, co lubi. Zatem tak działa właśnie ta aplikacja. Tutaj możemy jeszcze, mamy w menu, oprócz kursów, moje ćwiczenia, preferencje, skontaktować się możemy oczywiście z producentem tego programu. Pomóż innym, nie do końca wiem. Aha, czyli poprawiając ćwiczenia innych otrzymujesz te malinki i zawierasz nowe znajomości. To coś na kształt takiej motywacji do tego, żeby się uczyć. Aplikacja bardzo dobra, natomiast nie wiem, czy jest na tyle dobra, żeby po prostu płacić aż takie pieniądze za tą aplikację. Ale warto oczywiście spróbować i oczywistym faktem jest, że warto się uczyć języków, dlatego zachęcam, jeżeli nie ten program, nie ta aplikacja, to może jakaś inna. Jeżeli macie jakieś komentarze, spodobał Wam się film, to dajcie lajka i komentujcie. Jeżeli chcecie usłyszeć jakieś nasze opinie i komentarze o danej aplikacji, to napiszcie do nas i chętnie przedstawimy Wam wideo z naszymi opiniami o danej aplikacji. Dziękuję, to by było na tyle dzisiaj. My się żegnamy z Wami i zapraszamy Was do subskrybowania naszego kanału, ponieważ każdego dnia zamierzamy umieszczać nowe filmy, nowe wideo dotyczące aplikacji i gier na Androida. Miłego dnia życzę i do zobaczenia następnym razem.